Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii do Crusader Kings dwa. Jeszcze nie mam pomysłu, jak ją nazwać, ale zapewne już jak będzie wrzucony, to będzie jego prawidłowa nazwa. I na czym to będzie polegać? Jak historycznie wiemy, no nie wszyscy może wiedzą, tak więc taka ciekawostka. Wikingowie, kiedy podbijali i kolonizowali się, to nie tylko w Anglii i w, we Francji, ale również na Sycylii i w Afryce. I to jest ciekawostka. Trochę zmodyfikujemy, zrobimy swoją własną historię. Wikingowie docierają do Sardynii i ją kolonizują. Powiedzmy, tak, tak to zacznijmy. No i dobra, stworzymy sobie jakąś postać. Um, będzie to wiadomo kultura nordycka, religia również. Będzie on nasz, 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 nasz bohater. Dajmy mu jakieś dobre imię i e, ród. Może niech będzie um, Halsten, okej. Okay. Niech będzie żołnierzem. W trakcie podróży został ranny. Um, jest też, jak na wikinga przystało, żarłoczny i lubieżny, leniwy przez całą tą pracę na morzu i okrutny. To już full viking. Full metal viking. No i musi być dobrym e, dobrym, dobrym dowódcą. Tak więc niech będzie miał aż trzydzieści w umiejętności marszałka. Zarządzanie również na piętnaście, no i reszta w życie, tak do dwudziestu pięciu lat. Ok. Halsten już jest gotowy. Hmm, jeszcze jakiś tylko kolor e, jego herbu. No dobra, taki jak mój. No i w porządku. Albo nie, dam mu na imię Faust. Faust Haraldsson. Ok. Czyli zaczynamy. Zaczynamy w Caligari. Powiedzmy, że fabularnie dla nas Caligari wikingowie się tutaj osiedlili i będą podbijać Europę. Jakby oddał.
No i próbowałem już kilka razy tak grać, że zaczynałem sobie na wyspie jako wiking i tak podbijać chciałem. No i często się różne niezłe rzeczy działy. Na przykład e, bardzo szybko raz powstało e, Święte Cesarstwo Rzymskie, które było ogromne i po prostu podbijało wszystko i praktycznie padłem, no bo nie, nie miałem, nie miałem za dużo możliwości do walki. E, raz powstało też Imperium Francuskie, Frankijskie. E, tak ono mniej więcej wygląda, no to właśnie trochę było mniejsze, ale tutaj w Aragonie poszło. E, raz, um, raz Tulunidzi wszystko zajęli tutaj i nawet do Bizancjum. Raz Bizancjum było wielkie. No zaczynałem kilka razy i to na różnych wyspach. Na Sycylii też, trochę w Afryce próbowałem. W Irlandii jest bardzo łatwo dosyć. Ale też ciekawie jest zagrać wikingiem polskim. Zamieniając wiarę słowiańską na wikinga i praktycznie można e, tasować wszystkich mm, przeciwników wokół. Bo wikingowie są naprawdę, naprawdę O P. No dobra, zacznijmy grę od wybrania ambicji do, do orzenku. Już standardowy mój start. Zapraszam ludzi, no bo to jest jednak chrześcijański, chrześcijańska prowi- prowincja katolicka. Jeszcze nie ten, to potrzebuje ludzi mojej kultury i mojej wiary. Okej. Okay. Znajdźmy jakąś porządną kobietę. No, z dwojga złego. Przynajmniej nie stracę na niej żadnego prestiżu. Wybierzmy jakichś ludzi naszej wiary do zasiadania w radzie. Okej, Gandalf jest nawet świetny. Um, I może z Włochami będę poprawiał relacje, żeby mnie za szybko nie zabili. No dobra. Czas na najszybszy. Okej. pięćdziesiąt prestiżu i teraz e, chcę mieć syna. Plus odbieram katolikom e, ich, e, ich miasto i świątynię. Okej. Nie mam innych wasali, tak więc e, nic to nie szkodzi. No i dobra, i tak będę je sobie trzymał. E, różne są e, przez to, e, jak to się nazywa, nie bonusy, tylko właśnie to na odwrót. O, um, kary, tak? Za to, że y, świątynię trzyma hrabia, a nie y, biskup, czy tam ten y, szaman, tak? Ale to w sumie na jedno wychodzi, jakby trzymał ją um, wasal, bo pieniędzy, y, przychodu wasala też jest jakiś tam procent mały i to też zależne od tego, jak nas ten wasal lubi. No ale w porządku. No dobra. Mm. O, poprawiły się relacje. Um, nazw raczej nie będę zmieniał, chociażbym mógł. No dobra, jakie są tutaj? Sieland, Irland. Nie, dobra, nie będę zmieniał. Po prostu tak niech zostaną. No, no i dobra. Moje drugie posunięcie zawsze było wyjść na dobry rajd na Arboreę. Stworzyła się Varangian, Varangian Guard, czyli wikingowie najemni w Bizancjum. Ciekawa sprawa, ciekawa. Historycznie ogólnie. Ciekawi mnie właśnie, jak Bizancjum będzie sobie tym razem radziło. Ja zawsze kibicuję Bizancjum. Mi ich szkoda. Takie, takie fajne w sumie cesarstwo i musieli, musieli być zjedzeni przez Otomanów jakichś głupich. No, widzę, że sobie daje radę. Już bunt. W porządku. W sumie teraz jako wiking nie powinienem kibicować Bizancjum. Ale dobra, i jest córka. Jest chorowita. In, Ingiert. In, nie, nie wiem, czy czytałem to dobrze, ale trudno. Spalmy jeszcze to biskupstwo i możemy przyjmować już Arboreę. Z jednej strony ta taktyka jest no trochę zła, no bo palę to, co mam zamiar podbić, ale, ale w ten sposób no nie ma się jak bronić. No siedemdziesiąt ludzi w porównaniu z tysiąc czterysta to jest nic. Świetnie, świetnie. Już zostałem okaleczony. Straciłem kończynę, minus dwa zdrowia, minus dwa marszala. Świetnie. Dobra, potrzebuję konkubin, bo ja czuję, że zginę. Mm, ta jest silna. Eee, hmm, no nie ma jakichś porządnych konkubin. To wezmę tą, bo jest młoda. Eee, o, to jest szarą eminencją. No dobra. Będzie dobrze. No do roboty. A, zapomniałem. E, tutaj damy kogoś innego. Nie. No dobra. Teraz już jestem w Caligari, Caligari i będę płodził dzieci. Świetnie. No i dobra.
Hajs się zgadza. Na szybkości przejmę Arboreę i będę mógł stworzyć e, Jarldom Sardynii. No. No, pysznie. Poproszę. Jest. No w sumie nawet królestwo. Nie Jarldom, tylko królestwo. No dobra. Takie petty królestwo, czyli takie, no, nie wiem, nie wiem, takie nieuznawane. Nadal jestem rangą niżej od króla, ale tytułuję się królem. No to to jest w sumie ciekawostka. No i pierwszy misjonarz. Nie dziękuję. Idziesz do więzienia. W sumie od razu cię sprzedam. dwadzieścia pięć złotych drogą nie chodzi. Kogo mam? Kolejną córkę z kult. Córka z konkubiny. No dobra. A jak tutaj walczą? Walczą już między sobą Karlingowie. U, wszyscy się rzucili na północną, znaczy na zachodnią Francję. To ciekawe. Nawet jego własny syn. Hm. No, nie wiem, nie wiem. Czasami ta gra wydaje się nielogiczna, no bo no, nawet syn się buntuje, no ale mniejsza z tym. Mhm. Momencik, sprawdzę tylko, ile trwa nagranie. dwadzieścia, dwanaście minut. To jeszcze tak z osiem. Może Rzym podbije w tym czasie. Nie no. Na początek coś łatwiejszego. Hmm. O, teraz mówią nam o Allahu pysznie. Ty również do więzienia. A Bizancjum się ustabilizowało. Kto wygrał? O, Bazyleusz wygrał. To ciekawe. No ale przez to stanęli w miejscu. W tym czasie, kiedy Abbasydzi też mają rewoltę. No. Dobra. Mm. No, świetnie. Moja córka teraz jest tchórzliwa. Jedyny następca. Jakbym teraz umarł, to bym się wkurzył. Hmm. Czy by atakować? Oni są praktycznie bez ludzi. No, w sumie Włochy mają dużo wojska. Hmm. Ach, ja nie mam przecież tych łodzi. No to se poatakuję. Dobra, mniejsza. To pójdę po prostu rabować, palić i legalizować.
No to ciekawe. A nie, tylko jakiś człowiek. Myślałem, że cały ten, cała prowincja się nawróciła na nordycką wiarę. No niestety, nadal są godnymi katolikami. Jak to jest śmiesznie powiedziane w tej grze. No i dobra, no ciężko będzie zreformować wiarę, bo przez to nie mogę nawracać yy, jakby siłą ludzi. Tak więc no, no, będzie ciężko. Później jakoś się postaram. Najpierw postaram się wykroić sobie tutaj jakieś ładne królestwo, wojsko i dopiero może jakiś podbój mm, na północ zastosować. Coś w tym stylu. Czyżby moja żona albo konkubina zaszła w ciąży bez mojej pomocy? Mniejsza z tym. No i dobra. Złupiony doszczętnie. Można by coś w sumie pobudować. Po prostu mury na początek. A i tak, i potrzebuję łodzi. Mam dopiero trzydzieści osiem punktów. Jakiś chrafno. O nie. Nie toleruję takich rzeczy. O, uciekł. No i dobrze. Ludzie mnie nie lubią, ale... No ale nie dam się, kurczę, tak głupio. Pan Tostek mnie dodał. Pozdrawiam pana Tostka. Zaraz, zaraz pogadamy pewnie. Jeśli jakaś sprawa, to już, już pomagam. No, jak mówiłem, no mój Steam póki co jest publiczny, tak więc jeśli macie jakieś pytania czy coś, to piszcie. Zaakceptuję. Nie ma sprawy. No dobra, jak sytuacja w innych krajach? Nic specjalnego. Mnie ciekawi, jak tutaj idzie. Na razie powoli. Hmm. A najemne łodzie jakieś mamy? Nie ma. One są, ale najdroższe i kosztują trzydzieści sześć tego. To bez sensu. No, moja konkubina jest brzemienna. Może będzie wreszcie syn.
No to liczę. Chodźmy na polowanie. Lubię takie rzeczy, jakaś gerberga. A czemu by nie? E, wielki blot, czy jak to się tam nazywa. Jest ciekawa e, rzecz. No i składanie ofiar. Sporo można mm, prestiżu i pobożności sobie za to zgarnąć. No i to e, mm, jakby polepszyć nasze kontakty z wasalami. Kolejna córka, to jest jakieś przekleństwo. Nie wierzę po prostu. No ale dobra, damy radę. Ładna, chociaż ona jest nie z konkubiny. No to dostaniesz, albo nie, w sumie. Albo dobra, oddam cię do świątyni, kobieto. Hmm. Czekamy nadal na łodzie. No, fabularnie nie jest to zbyt mądre, bo łodziami przypłynęliśmy aż z, ze Skandynawii. O, co tutaj się stało? Zachodnia Francja przyjęła wschodnią Francję. Udała się jednak wojna. A, to ciekawe. Bawaria również zajęła część yy, z tej drugiej Francji. Znaczy no wschodniej, czy tam... No tak, East to jest wschodnia, jeny, głupi jestem. A co tu się dzieje? Czyżby Akwitania atakowała? Eee, wracając. Właśnie em, wikingowie mają coś takiego, e, że jeżeli są zbyt długo w, w pokoju, że w ogóle nikogo nie najeżdżają ani nic, to dostają e, za to karę w postaci... Mm, no i nareszcie jest syn. Właśnie w postaci zmniejszenia prestiżu. Jest syn, pysznie. Też chorowitek, ale dobra, damy radę. Nareszcie. To już mogę umrzeć w spokoju. Jak jest syn, to gdyby jeszcze tylko dorósł, to byłbym wdzięczny. Kraina Korsyki nie jest bogata niestety. Jest biedna wręcz, ale ma w miarę miasta. Czyżby nareszcie łodzie? Świetnie. Łodzie są, można budować już em, małą przystań. Tutaj zbuduję mury. No a to sobie ob oblegę. W sumie, bo mogę.
No, kolejny syn, no świetnie. Trochę już za dużo tych synów, jeden by wystarczył, bo em, jako niezreformowana religia nie mogę zmieniać em, typu, e, typu e, sukcesji. No i dostałem wikinga, fajnie. E, ta cecha jest, jest strasznie dobra, bo daje nam same plusy, plus jeszcze opinie od innych, tak więc no, dobra sprawa. Lucio nawet się nawrócił na, na nordyckie religie. Jak tam nasze łodzie? Czemu nie ma jeszcze żadnej? Aha, bo jeszcze się nie zbudowało to jen. Zapomniałem. Okej. Wszystko spalone, wszystko. No to nie będę marnował hajsu. No ale bardzo szybko na takim e, najeżdżaniu sąsiadów można się wzbogacić. Kolejny misjonarz, kolejny dwadzieścia pięć złotych. Kolejny misjonarz, tym razem yy, arcybiskup, czy jak to inaczej nazwać? Nie, nie wypuszczę go. Chcę go sprzedać za siedemdziesiąt złotych. No, wysyłajcie mi więcej. Może się nawrócę, może się nawrócę. A co to? Barcelona się odłączyła. To nie było mądre. Łodzie, dawać mi łodzie. Natychmiast. Odcinek robi się trochę długi, ale i tak go potnę. Wytnę między innymi właśnie różne przestoje i inne takie pierdoły typu gadanie z Deniosem. Dobra. Dziecko już jakieś jest. Jest pierwsza to córka. Niech ją szkoli kapłan. Albo w sumie zwiększę sobie relację z wasalem którymś. O. Dobry pomysł. Kolejny, <laughs> drugi raz tego samego mi wysłali. Świetnie, chodź, pogadamy w lochach o Jezusie. siedemdziesiąt złotych, dziękuję. Mhm, Akwitańczyk. No, pyszna sprawa. Ha. Ebon teraz odziedziczy. No i się nie połączą niestety Akwitania z Francją, a liczyłem, że znowu Imperium Frankijskie powstanie. Nie powstało. O, Włochy są w pokoju. Ha. Więc... No, więc może być nieciekawie.
Nawet niski autorytet korony zawarli. Czyżby... Aha, bronią się przed Lotaryngią. No, szczerze kibicuję Lotaryngii. Albo w sumie nie. Nie, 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 nie. Bo jakby Lotaryngia to wszystko zajęła, to by była zbyt O P. Ale z drugiej strony miałaby często bunty i nie byłoby to jednolite państwo na długo. Tak więc, tak więc dobrze się dzieje. Jak tam nasze łodzie? Cztery póki co. czterystu ludzi. Pięć. Pięciuset ludzi. Ech, nie chcę tego brudnego katolika. Chociaż był zadowolony i ogólnie miał fajne statystyki, to jakoś, jakoś wolę wspierać swoich. No i dobrze, i to są efekty. Już, e, już z, przyspieszona rekrutacja. Bardzo dobrze, sześć łodzi. Jak będzie dziesięć, to już zacznę inwazję na Major-, Majorkę. Najpierw Menorkę, dopiero Malorkę. Tak to zrobię. Albo w czasie, kiedy Włochy walczą, mógłbym na przykład, powiedzmy, że... A z kim jeszcze oni tutaj walczą? O, mamy, mamy najazd na, na Włochy przez, yy, przez yy, jak on się nazywa? No, zdobywca. To jest taki event, czasami się zdobywcy randomowo robią i zbierają armię i atakują, podbijając różne rzeczy. No to ciekawe. Też, też Nord. Jakby tutaj się wbił, to może byśmy nawet zawarli jakiś sojusz i porozumienie. To by było ciekawe. A na początek wezmę to, co mi się należy, czyli Korsykę. W czasie, kiedy czekamy na więcej łodzi. Mamy dużo pieniędzy w razie czego na najemników, gdybyśmy musieli się bronić przed na przykład buntem chłopów. No i dobra. Widzę, że Arsenio ma przyspieszone e, umiejętności e, oblężnicze. Dlatego jego wezmę na dowódcę mm, tego oblężenia właśnie. Szybko to faktycznie idzie. Prawie dziesięć procent morali e, co dwanaście dni. To jest bardzo szybko. Miasto padnie praktycznie w miesiąc. Podobnie też powinno paść e, biskupstwo. No i chyba już będę miał całą Sardynię dla siebie. Ładnie to wygląda, ładnie. Dobra. I już powinniśmy tylko czekać.
na bieg wydarzeń. Mała armia. Ciekawe, jak zareaguje e, nasz, nasz król Włoch. Czy wyśle tutaj swoją główną armię, czy jednak będzie bardziej skupiony na Lotaryngii. Właśnie mi się wydaje, że jednak Lotaryngiemu e, bardziej, bardziej jest, e, jest większym dla niego zagrożeniem. King Louis Gruby. No to jest ciekawe. Asturias już się biją między sobą. Aha, no bo dzieciak stanął, no to wiadomo. Dzieciak na tronie. Nic dobrego z tego nigdy nie wynika. Ja się dziwię, że jeszcze żyje. No i kolejna córka nawet. No to mam się dobrze, na to wygląda. Kolejna córka. O, jedna umarła. Nawet nie zauważyłem. W podejrzanej sytuacji. No to jest ciekawe. Hmm. No dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Ciekawy może być wątek dwóch synów. Jeden jest Ingemar, drugi jest Kol. Faustson. Faustson. Faustodotir. Aha, no bo do, Dotir, czyli doter, czyli córka. No, ciekawe. Fajna sprawa. Kolejnych czterech żołnierzy, nie będę tego tolerował. Masakracja. Tak, przezornie miałem to wojsko, ale teraz zdejmę. Kolejny syn Gudrodr, po prostu dam mu chyba. Miał głupie imię. Kolejny syn Rongwaldr. No dobra, ty masz fajne w miarę imię. Świetnie, tylu synów mam. Hmm. No dobra. Mam wielu synów. Nie narzekam w sumie, bo i tak nie mam dużo ziemi do rozdania. Podzielą się porówno, jednemu tylko chyba tam nie skapnie. Ale postaram się ich jakoś ładnie porozdzielać. Już się utworzyła Dania. Czy to Sigurd? Tak, Sigurd, wężowe oko. Postać chyba historyczna. Na pewno wiem, że jest to właśnie syn Ragnara, czyli mm, też głównego bohatera serialu Wikingowie, który bardzo, bardzo polecam i jest fajny. Trochę już trwa ten odcinek, dlatego myślę, że póki co mm, przerwę zrobimy. No, Bizancjum jakoś sobie daje radę, coś tam podbija, no.
No, nie wygląda to źle. Tutaj bez większych zmian. Gana się utworzyła. A nie Gana była, tylko się bardziej skonsolidowała. No, naj, najwięcej, najwięcej y, śmiesznych rzeczy to jest zawsze tutaj, w tej centralnej, zachodniej Europie. No, Konungard, Holmgard, nic ciekawego. Dobra, czyli póki co mm, dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego razu.